Pierwsza Księga Królewska, rozdział 13.
A oto przyszedł z Judy do Betelu na rozkaz Pana mąż Boży, a Jeroboam stał właśnie przy ołtarzu, aby złożyć ofiarę z kadzidła.
W Izraelu rozwijał się odstępczy kult. Juda trwała przy kulcie nakazanym przez Mojżesza i to właśnie z Judy przyszedł prorok, który miał napiętnować postępowanie Jeroboama.
I zawołał na rozkaz Pana w stronę ołtarza. Ołtarzu, ołtarzu, tak mówi Pan. Oto w rodzie Dawida narodzi się syn imieniem Jozjasz. Ten zgładzi na tobie kapłanów wzgórz, którzy na tobie kadzą, i spali na tobie kości ludzkie.
Jozjasz urodził się wiele lat później, ale proroctwo wypełniło się.
Dał też znak tego samego dnia, mówiąc: Taki jest znak, że Pan to powiedział. Oto ołtarz ten rozpadnie się i popiół, który jest na nim, rozsypie się. Gdy król usłyszał słowo męża Bożego, które wypowiedział o ołtarzu w Betelu, wyciągnął Jeroboam swoją rękę od ołtarza i zawołał: Pochwyćcie go. Lecz jego ręka, którą wyciągnął przeciwko niemu, uschła i nie mógł jej opuścić z powrotem. Ołtarz zaś rozpadł się, a popiół rozsypał się z ołtarza, zgodnie ze znakiem, jaki dał na rozkaz Pana mąż Boży.
Prorok zapowiedział też, że ołtarz rozpadnie się od razu na znak, że i proroctwo dotyczące przyszłości się wypełni. No i rzeczywiście ołtarz się rozpadł, a Jeroboam nic nie mógł zrobić, żeby temu zapobiec. No jeszcze uschła mu ręka, czyli zanikły mięśnie i stało się coś tak dziwnego, że choć nie było mięśni, to ręka pozostała wyciągnięta, nie opadła.
Odezwał się więc król i rzekł do męża Bożego: Przebłagaj proszę oblicze Pana, Boga Twego, i módl się za mną, abym mógł opuścić z powrotem moją rękę. I przebłagał mąż Boży oblicze Pana, także król mógł opuścić z powrotem swoją rękę i była jak poprzednio.
No, kiedy jego samego dosięgło nieszczęście, to Jeroboam wiedział, do kogo trzeba się zwrócić, kto ma władzę nad jego ciałem.
Potem rzekł król do męża Bożego: Chodź ze mną do domu i posil się. Chcę ci też dać upominek. Lecz mąż Boży odrzekł królowi: Choćbyś mi dał nawet połowę twojego mienia, nie pójdę z tobą i nie spożyję chleba i nie napiję się wody na tym miejscu. Taki bowiem mam rozkaz od Pana. Nie spożyjesz chleba i nie napijesz się wody, ani nie wrócisz tą samą drogą, którą przyszedłeś. Poszedł też inną drogą, a nie wracał tą, którą przyszedł do Betelu.
Potem Jeroboam chciał usposobić przychylnie do siebie proroka, ale ten nie chciał z nim jeść ani przyjąć czegokolwiek od niego. Taki zresztą miał rozkaz od Boga.
Mieszkał zaś w Betelu pewien prorok, starzec, a gdy jego synowie poszli i opowiedzieli mu wszystko, co w tym dniu uczynił w Betelu mąż Boży i słowa, które wypowiedział do króla, opowiedzieli to swojemu ojcu, rzekł do nich ich ojciec: Którą drogą poszedł? Synowie jego pokazali mu drogę, którą poszedł mąż Boży, przybyły z Judy.
Także w Izraelu był prorok, ale albo nie dostał od Boga takiego polecenia, żeby potępić odstępczy kult, albo, co mi się wydaje bardziej prawdopodobne, bał się to zrobić. Zainteresował się tym prorokiem, który przyszedł z Judy, i można się domyślać, że zazdrościł mu, że dokonał tak wielkiego czynu.
On zaś rzekł do swoich synów: Osiodłajcie mi osła. A gdy oni osiodłali mu osła, wsiadł nań i pojechał za mężem Bożym, a spotkawszy go siedzącego pod dębem, zapytał go: Czy ty jesteś owym mężem Bożym, który przyszedł z Judy? A on odpowiedział: Ja jestem.
Rzekł tedy do niego: Chodź ze mną do domu i posil się chlebem. A ten na to: Nie mogę zawrócić i pójść z tobą, nie posilę się też chlebem i nie napiję się u ciebie wody w tamtym miejscu. Taki bowiem mam rozkaz Pana. Nie jedz tam chleba i nie pij tam wody, nie wracaj też tą samą drogą, którą przyszedłeś.
Tutaj jeszcze prorok pamiętał, że dostał rozkaz od Boga i że ten rozkaz musi bezwzględnie wykonać.
A on rzekł do niego: Także ja jestem prorokiem jak ty, a anioł rzekł do mnie z rozkazu Pana tak: Sprowadź go z sobą z powrotem do swojego domu, niech zje chleb i napije się wody. Tak go okłamał. Zawrócił więc z nim i spożył chleb w jego domu i napił się wody.
No, ten prorok z Izraela powiedział prorokowi z Judy, że Bóg zmienił swój rozkaz. I prorok z Judy temu uwierzył, choć nie powinien.
A gdy oni siedzieli przy stole, doszło słowo Pana proroka, który go zawrócił z drogi, i ten odezwał się do męża Bożego, który przyszedł z Judy. Tak mówi Pan: Ponieważ sprzeciwiłeś się słowu z ust Pana i nie wypełniłeś rozkazu, jaki ci dał Pan, Bóg twój, i wróciłeś, i jadłeś chleb i piłeś wodę w miejscu, o którym powiedział ci: nie jedz chleba i nie pij wody, zwłoki twoje nie spoczną w grobie twoich ojców.
Bóg poddał proroka z Judy próbie. Pozwolił prorokowi z Izraela okłamać go, ale to, że prorok z Judy uwierzył, to była jego wina. Uwierzył w to, bo chciał w to uwierzyć. I wtedy prorok z Izraela zapowiedział mu, jaką karę za to poniesie.
A gdy ten zjadł chleb i napił się wody, kazał osiodłać osła dla proroka, którego zawrócił z drogi, i ten poszedł. Lecz w drodze napadł nań lew i zagryzł go. I leżały zwłoki jego porzucone na drodze, a osioł stał obok nich. Również i lew stał obok zwłok.
Prorok z Judy pewnie się nie spodziewał, że proroctwo, którego dotyczy, spełni się tak szybko. No, co dziwne, lew go zabił, ale nie zjadł go. Osioł również Stał przy jego zwłokach, nie bał się lwa, a lew też go nie atakował.
A gdy przechodzący ludzie zobaczyli zwłoki porzucone na drodze i lwa stojącego obok zwłok, przyszli i opowiedzieli o tym w mieście, w którym mieszkał ów prorok starzec. Usłyszawszy o tym prorok, który zawrócił go z drogi, rzekł: Jest to ów mąż Boży, który sprzeciwił się słowu z ust Pana. Pan przeto wydał go na pastwę lwa, który go pogruchotał i zagryzł zgodnie ze słowem, jakie doń wypowiedział.
Prorok z Izraela szybko dowiedział się, że jego proroctwo się wypełniło.
Następnie rzekł do swoich synów: Osiodłajcie mi osła. I osiodłali. Pojechał tedy i znalazł zwłoki porzucone na drodze i osła i lwa stojących obok zwłok. Lecz lew nie pożarł zwłok, ani nie rozszarpał osła. Podniósł więc prorok zwłoki męża Bożego i wsadziwszy je na osła, sprowadził z powrotem do miasta owego proroka, starca, aby odbyć żałobę i urządzić mu pogrzeb. I złożył jego zwłoki w swoim własnym grobie i opłakiwali go pieśnią żałobną: Biada, mój bracie.
Tak więc proroctwo się wypełniło i prorok z Judy został pogrzebany w Izraelu, w grobowcu, który prorok z Izraela przygotował dla siebie.
A pogrzebawszy go, rzekł do swoich synów: Gdy umrę, pochowajcie mnie w grobie, w którym został pochowany mąż Boży. Przy jego kościach złóżcie moje kości. Spełni się bowiem na pewno słowo, które z rozkazu Pana wygłosił przeciwko ołtarzowi w Betelu i przeciwko wszystkim świątynkom na wzgórzach, jakie są w miastach samaryjskich.
No widać, że prorok z Izraela mimo wszystko wysoko cenił proroka z Judy. Chciał być pochowany obok niego i był przekonany, że to proroctwo, które tamten człowiek wygłosił, spełni się, bo ten kult nie podoba się Bogu.
Lecz i po tym wydarzeniu nie zawrócił Jeroboam ze swojej złej drogi, ale w dalszym ciągu ustanawiał pierwszych lepszych z ludu kapłanami wzgórz. Kto chciał, tego ustanawiał kapłanem wzgórz. Sprawa ta była przyczyną grzechu domu Jeroboama, aby został wytępiony i zgładzony z powierzchni ziemi.
Pomimo tego wszystkiego, co Jeroboam przeżył, nie zmienił swojego postępowania.
Zapoczątkował ten odstępczy kult, ponieważ bał się, że poddani go zabiją. Ale właśnie to, co robił, miało stać się przyczyną, że jego ród zostanie wytępiony. Czasami jest tak, że człowiek grzeszy, bojąc się czegoś, a w wyniku tego grzechu właśnie to, czego się boi, spotyka go.
Posyłam was na pracę bez nagrody, na ciężki, twardy i niewdzięczny trud. Niezrozumienie, drwiny i odmowy, posyłam was przydawać do mych trzód. Tak jak Ojciec mój posłał mnie, tak i ja was ślę. Tak jak Ojciec mój posłał mnie, tak i ja was ślę. Posyłam was opatrzyć ciężkie rany, pomagać słabym ich ciężary nieść, pocieszać smutnych, wspomnieć zapomnianych, posyłam was radosną głosić wieść. Tak jak Ojciec mój posłał mnie, tak i ja was ślę. Tak jak Ojciec mój posłał mnie, tak i ja was ślę. Posyłam was na krańce tego świata, gdzie w samotności serce nieraz łka. Opuścić ojca, matkę oraz brata, posyłam was na drogi mojej szlak. Tak jak Ojciec mój posłał mnie, tak i ja was ślę. Tak jak Ojciec mój posłał mnie, tak i ja was ślę. Posyłam was do serc zawiści twardych, do oczu ślepych, zaciśniętych rąk, gdzie trzeba serc gorących i ofiarnych, posyłam was na całej ziemi krąg. Tak jak Ojciec mój posłał mnie, tak i ja was ślę. Tak jak Ojciec mój posłał mnie, Tak i ja was ślę.